Dobra.
No?
Hmm?
Rąbel jakby się stawia, to jest kurwa staw wieldola.
Kurwa!
To było na melanżu, ten.
W częściach będzie. <laughs> Część pierwsza, część druga.
Kurwa, ja nie robię, pójdź źle, to kurwa.
Teraz mistrz nas wali!
Jest!
Yeah! Kurwa, ale wpłynęła jebana.
Dalej, dalej! No, dwie dziury już!
O ty kurwo!
O, dawaj dalej, Rąbel. Mocniej, kurwa, mocniej, no.
Mocno kurwa tam.
A!
Kurwa szogun! Napierdala!
Co?
Szogun napierdala.
Ej, ty kurwo!
Wariat.
A!
<laughs>
Dawaj dalej.
Je!
O ty dziwko cały!
Co ty kurwo?
Tylko no kurwa spróbuję filmować.
Idą trzech pedałów!
Pelek.
Czterech. Idą do lasku specjalnie, żeby się jebać w dupę! O tak, będą się jebać, o tak, o tak! Będą się jebać, o! Już wchodzą na poziom, będzie jebanie na stojaka. Normalnie. O! Teraz się za drzewo łapią! O ty kurwa!